Dzień dobry, dziś moim i waszym gościem jest Maciej Szyszka. Mastering Body and Mind. Pod taką nazwą go znajdziecie też na Facebooku. Człowiek o wielu twarzach, oczywiście pozytywnie, sportowo przede wszystkim. I na marginesie Maciej ma dzisiaj urodziny. Wszystkiego najlepszego. Zapraszam na podcast.
Cześć Maćku, witaj serdecznie, cieszę się, że przyjąłeś zaproszenie.
Dzięki za zaproszenie, witam serdecznie.
E, Dobrze, em, na- napomknę tylko na początku, że e, oczywiście p- poznałem Cię gdzieś tam w sieci po raz pierwszy i zobaczyłem Twoje wyprawy e, na Śnieżkę, gdzie się z Tobą również wybrałem po raz pierwszy w życiu i zrobiło to na mnie niesamowite, e, niesamowite wrażenie. Choć morsuję od sześciu lat, to, to jednak taka ekspozycja na zimno e, zmieniła mój światopogląd i potem już gdzieś tam e, robię swoje, no ale niewątpliwie się do tego przyczyniłeś, stąd też mój, e, mo- moja chęć rozmowy z tobą, ale opowiedz mi proszę e, po kolei, co, co u ciebie w świecie sportu, w świecie ruchu.
Yy, To znaczy, powiem Ci szczerze, że pod kątem takim, wiesz, ruchowym, no to teraz obecnie staram się y, głównie zadbać o siebie, czyli zachować swoją e, jakoś sprawność fizyczną, no bo z racji ograniczeń, które są, nie mogę jakoś tam za dużo z ludźmi pracować i ta praca moja z ludźmi się przeniosła po prostu, po prostu do internetu, no ale plus jest taki, że mam więcej trochę czasu dla siebie i, i obecnie trochę po prostu pracuję nad poprawą generalnie swojej siły i, i jakichś takich właściwości, że jak wrócę na treningi z powrotem, no to chciałbym być mocniejszy niż byłem, a na powiedzmy ten aspekt siłowy zawsze mi brakowało czasu, nie?
Jasne.
Więc sobie wróciłem do jakichś treningów z ketlami obecnie.
Mhm.
I może jakieś tam też chcę takie, takie powiedzmy cardio treningi też uskutecznić, ale trochę inne niż biegowe, bo bieganie nie jest tym, e, co ja naj, najbardziej <laughs> lubię robić.
<laughs> To u mnie jest podobnie.
A wszystkie zawody, wiesz, wszystkie zawody mam odwołane, więc, więc y, <laughs> motywacja też jest słabsza do działania, nie?
Jasne. Mi- Mimo wszystko chciałbym, żebyś e, powiedział, bo e, mówimy o treningach brazylijskiego jiu-jitsu, dobrze kojarzę?
Tak, tak.
Okej.
Dokładnie, dokładnie.
Dobrze, bo, bo rozmawiamy, wiesz, e, wiem, że gro ludzi cię zna, ale może się okazać, że ktoś, kto ogląda, cię nie zna. Chciałbym, żeby cię poznał zatem. E, a powiedz mi, jakie osiągnięcia zatem w, w brazylijskim e, masz?
Wiesz, to generalnie jiu-jitsu dla mnie brazylijskie jest takie sposobem na jakąś tam aktywność fizyczną i teraz jestem na purpurowym pasie, a startowałem głównie na białym, na niebieskim, także w zawodach e, już obecnie, znaczy przez to, że miałem po prostu ostatnio bardzo dużo szkoleń i wszystkie weekendy miałem szkoleniowe, no to nawet nie zakładałem żadnych startów, nie?
Mhm, mhm.
Więc no, co mogę powiedzieć? No myślę, że nie jestem taki zły, nie?
<laughs> Tak nieskromnie, wiesz. Ale no to już nie mi tak naprawdę oceniać, tylko osobom, które gdzieś tam mnie trenują, czy ze mną ćwiczą.
Aha.
Ale po prostu lubię ten, wiesz, poruszanie się w parterze i, i ten, ten jakiś tam element rywalizacji, też realność tego, tego, tej dyscypliny, nie?
Mhm.
I, i, i też powiedzmy, jakby to powiedzieć, grywalność, czy także treningowo jest bardzo, bardzo jest dobre przełożenie między treningiem a realną jakąś sytuacją, nie?
Mhm, mhm, mhm. Okej. No tak, jasne. E, No ja akurat aikido, więc to trochę inna baja. Natomiast e, py- pytanie jest takie, e, jak, jak szybko zauważyłeś, że ten rodzaj sportu, no bo niewątpliwie to sport walki, e, jest dla ciebie, e, d- mm, że to nie tylko trening na sali, ale też chęć rywalizacji właśnie takiej sportowej na zawodach.
Wiesz co, ja miałem taką swoją historię, może ci powiem jeszcze tak pokrótce, dlatego że ja ćwiczyłem kung fu przez większość swojego życia.
Mhm,
I, i nie wiem, czy to może o, dużo osób mnie w ogóle nie znać z tej strony, ale trenowałem kung fu przez bodajże, nie wiem, może szesnaście lat.
mhm,
Do tego stopnia, że, że no jeździłem po prostu też do Hongkongu się uczyć i tam byłem przyjęty prywatnie, powiedzmy, jako uczeń taki bliski mistrza. A, i brakowało mi, bo to był taki powiedzmy stójkowy, nie? Bo ćwiczyłem Wing Chun, czyli to jest taka typowo, to jest taka sztuka, co ćwiczy powiedzmy Bruce Lee dla, dla, dla osób, które się nie znają.
mhm. I u- uważaj, uważaj, przepraszam cię, petarda.
A, no, <laughs> mega, mega fajnie, nie?
<laughs> Przygotowałem się.
Bo to też inspiracja dla wielu osób ze wszystkich chyba dyscyplin, sporo takich, jeżeli chodzi o sztuki walki i też powiedzmy filozoficznie, więc, więc mega dla mnie, dla mnie też mega motywacja i też coś, co mnie skłoniło, żeby to zacząć, nie?
Aha, to prawda. Mhm.
Trenować, co mnie skierowało w ogóle w poszukiwania. No ale brakowało mi trochę tego aspektu parterowego, nie? Bo cały czas ćwiczyłem, wiesz, stójkę na różne tam sposoby, też z jakimiś różnymi innymi stylami się gdzieś tam konfrontując, żeby ten swój, te swoje umiejętności podciągnąć, ale nigdy to nie były rzeczy związane z parterem, więc wiesz, lubię wychodzić gdzieś tam za tą swoją strefę i mówię, no zacznę sobie praktycznie, wiesz, od zera, zostawię gdzieś tam to ego w kieszeni i, i zacznę trenować zupełnie coś dla mnie obcego, nie?
Mhm.
I, i zaczęło się właśnie, właśnie moja przygoda, przygoda z jiu-jitsu. No i tak to mniej więcej wygląda.
Musiałbyś jeszcze mi powiedzieć dokładnie, jeżeli mam ci coś powiedzieć na ten temat.
Wiesz co, nie no, zastanawiam się, bo wiesz co, ja trenuję, nie, wiesz co, ja, ja trenuję aikido od dwudziestu lat w tym roku będzie, czyli połowę swojego życia, ale nie jest to sport walki, więc nie mam przełożenia, wiesz, moja pierwsza chęć na treningach była zostanie mistrzem i uczenie innych, a ponieważ brazylijskie jiu-jitsu jest niewątpliwie sportem walki, gdzie, gdzie możesz rywalizować, to zastanawiałem się, kiedy się pojawiła ta chęć od, od treningu do, do od razu, okej, jestem na tyle dobry, chciałbym się spróbować, tak?
To, to by cię odbiegłem trochę. A, okej. Wiesz co, to powiem ci, jak to było, bo u mnie ta historia była bardzo ciekawa, bo poszedłem do, y, gdzieś tam miałem jakąś taką konfrontację, gdzieś tam wynikła sytuacja parterowa w tej konfrontacji, taką jakąś taką walkę powiedzmy, no można powiedzieć uliczną, nie? I wyszła jakaś tam sytuacja y, parterowa z niej i dzięki temu poznałem swojego trenera, Kubę Suszczaka, którego pozdrawiam.
Mhm. <laughs> Mhm.
I poszedłem do niego i powiedziałem, żeby w zasadzie przygotował mnie do startu w zawod- na zawody, które będą za trzy miesiące.
Mhm.
Nie wynikało to z takiego tego, że po prostu przyszedłem i powiedziałem od razu, dobra, pierwsza rzecz, którą chcę, to chciałbym wystartować w zawodach i po to generalnie chciałbym zacząć trenować, nie? I to było, to był Puchar Polski no gi, czyli bez kimon w Luboniu. Taki obraliśmy cel. Pojechałem sobie na te zawody, nie znałem żadnej techniki kończącej, wiedziałem mniej więcej tylko jakie są zasady, więc walki mogłem wygrywać tylko na punkty.
Aha.
No i wygrać, wygrać tam kilka walk, więc, więc to było spoko i, i potem tak naprawdę im dłużej ćwiczyłem, tym mniej mi się jakoś do tych, tych walki chciało, ale yy, mam jakby takie ciągoty zawsze do jakiejś rywalizacji, wiesz, i od dziecka, chyba tam, nie wiem, siódmy czy ósmy rok życia, zacząłem startować w jakichś tam różnych dyscyplinach w zawodach i jakoś mi to zostało, że, że no, gdzieś chciałbym sprawdzać zawsze i konfrontować te swoje umiejętności, to tak trochę jest podświadomie może. Nie zawsze w ogóle lubię ten aspekt, nie, u siebie, tej rywalizacji, no ale jest to głęboko zakorzenione i, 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 i no robię to, nie?
Mhm. Mhm.
Co, co się nie zabiorę za jaką dyscyplinę, to zaraz startuję w zawodach, nie?
Okej. Aha. Ja- No ja myślę, ja myślę, że, że to trochę faktycznie ty- typ człowieka, typ natury, e, bo ja z kolei widzisz, e, wsz- wszystko co robię, nie, nie mam w tym rywalizacji akurat, nie?
Tak to wygląda.
E, Takiej sportowej i, i, i tak cisnę i wszystko co robię w życiu to nie rywalizuję tak naprawdę, nie? Tylko jakby pokazuję albo w tym jestem. No dobrze, Maćku, e, a mm, bo, bo jiu-jitsu to u ciebie jakaś tam część e, t- twojego życia. E, Natomiast e, i chciałbym, żebyś też powiedział e, w kilku słowach, e, jeśli się da w kilku słowach, e, o tym, czym się zajmujesz, o prowadzeniu warsztatów oddechowych, o, em, em, o, o ekspozycji na zimno. To jest coś, od, od czego się to zaczęło i, Jak, jak na tym polu działasz?
Okej. Wiesz, wszystkie takie rzeczy, które robię, zaczęły się od jakichś moich, rozwiązywania moich własnych problemów, a im dalej szedłem i byłem w tym, powiedzmy, lepszy, ja zawsze jestem taki, wiesz, lubię się szkolić, lubię się uczyć, lubię się rozwijać i trochę jestem taki nienasycony w tym wszystkim, więc często dochodzę do jakiegoś takiego, no, wysokiego poziomu. No i z potrzeby trochę tego mojego środowiska, które mnie przekonywało, że powinienem to, co robię, tak naprawdę przekuć, no, na moją pracę, nie? I, i, i zawsze gdzieś tam to do tego stopnia dochodziło, tak samo jak były treningi sztuk walki, no to też do, te, do tego prowadziło.
Jasne.
Zimno było taką barierą, którą chciałem pokonać przez, przez, przez długi czas i no i nie wiedziałem, jak się za to zabrać i w końcu po prostu zacząłem od morsowania i zaczęło to tak iść. Gdzieś tam inspiracja też Wimem Hofem, który, który też właśnie, jeżeli chodzi o to wchodzenie na Śnieżkę, z którego mogę gdzieś tam być znany,
Mhm.
wiesz, była, była bardzo dla mnie taka, taka istotna. A rzeczy, które, które robię, no to, to, to są warsztaty oddechowe dla sportowców. Prowadzę kilku też takich znanych sportowców, też osoby, które mają problemy zdrowotne, takim osobom pomagam. Prowadzę warsztaty i uczę ludzi tak naprawdę prawidłowego oddechu, bo wbrew pozorom nie jest to takie oczywiste i wiele osób nie potrafi sobie z tym poradzić.
Mhm.
Spokój, koncentracja, uważność, teraz też zarządzanie stresem. Takie tematy mnie interesują, bo dla wszystkich tych tematów wspólnym elementem jest, jest oddychanie. Dlatego z tego aspektu wychodzę jakby w różne kierunki i sam z tym pracuję, jestem generalnie głównie praktykiem, więc teorię częście, często szukam, jak jakichś problemów nie mogę praktycznych rozwiązać u siebie, to zaczynam też mocno się wtedy interesować teorią.
Mhm.
No i z racji, wiesz, kilku lat robienia już tego, no dosyć dużo rzeczy zdążyłem się nauczyć, na tyle dużo, że mogę to śmiało ludziom, ludziom przekazywać. Tak to mniej więcej u mnie, u mnie wygląda. No a z zimnem to ten też taki główny czynnik, no zimno jest dla mnie fajnym poza jakimś tam aspektem fizycznym, który w obecnych czasach uważam, że <laughs> generalnie tak też może podzielisz moje zdanie, ale chyba powinien być odgórny nakaz wchodzenia do zimnej wody, tak mi się wydaje.
dla każdego, nie? Że powinien być doprowadzany chyba do jeziora w zimie, wkładany, wyciągany <laughs> i odprowadzany do domu.
Aha. No tak.
I tak jest moje zdanie, że, że w obecnej sytuacji to temat odporności to powinien być temat numer jeden i według mnie to, co się dzieje, powinno właśnie zwrócić na te wszystkie aspekty, które ja robię, ludziom uwagę, czyli na oddech, na zimno, ćwiczenia fizyczne, to jest oczywista rzecz, cykl dobowy i to, że ludzie są oderwani od świata, tak naprawdę od natury, co powoduje ich duży problem i za dużo czasu spędzają z technologią, oraz no, jakieś tam czynniki dietetyczne oczywiście też tutaj wchodzą, wchodzą w rachubę, nie?
Mhm, mhm.
Czyli no już w tej chwili, w tych obecnie czasach robimy tak wszystko odwrotnie, albo może robimy to w ten sposób, że wystarczy zrobić odwrotnie niż robimy i będzie dobrze.
<laughs> To prawda. <laughs>
Do tego już tak naprawdę chodzi, nie?
No.
I, i większość osób po prostu cały czas pracuje na osłabienie swojego organizmu, nie?
Mhm,
Dlatego może to być dla niektórych bardzo pociągające te rzeczy, które, które robię, bo są one bardzo pierwotne i związane z naszym wnętrzem mocno, nie?
mhm,
Czyli każdy lubi, czuje, jak dobrze pooddycha, to czuje jakąś ulgę wewnątrz swojego organizmu. No wiesz, pierwszy kontakt z zimnem, niesamowite przeżycie, endorfiny i tak dalej, coś co fajnie, że taki jest mechanizm, bo ludzie się uzależniają od, od zdrowia tak naprawdę i, i to jest fajne.
mhm. Jasne. No ja wiesz, w stu procentach podzielam, bo, bo to jest właśnie tak, że e, po- pokazanie e, ludziom tego, co, co robimy, co mm, wiesz, y, m, co daje im le- lepsze życie tak naprawdę, pod warunkiem, że to wezmą, e, jest, jest po prostu dla nich. No i, i to uwielbiam tak naprawdę też u, u siebie, żeby zarażać ludzi taką pozytywną e, energią, ale ich wiedzą, wiesz, rzetelną na ten temat i praktyką przede wszystkim, nie?
Mhm. No to jest mega istotne tak naprawdę, bo jeszcze jakiś czas temu, jak teraz jest taki trochę boom i to jest bardzo fajne na to tak naprawdę, wiesz, im więcej osób to będzie robić, tym będzie nam się lepiej żyło, nie?
Mhm.
Zimno jest za darmo. Po prostu idziesz, musisz się przełamać, wchodzisz do, do zimnej wody i tyle. I nie ma tutaj nic poza wyjściem z jakichś takich przyzwyczajeń, z takiej swojej strefy, nie?
Mhm.
Także to jest zebrać się i pójść, nie? I to jest jedyna tak naprawdę przeszkoda dla ludzi.
Jasne.
Nie? Więc trzeba po prostu no, dać im tą siłę, motywację, żeby uwierzyli, pokochali to, co robią i, i wtedy może to starczyć trochę im na dłużej.
Mhm. No jasne. Dobrze, e, powiedz mi na, na koniec, e, czy masz jakieś e, duże swoje projekty, które chciałbyś zrealizować, powoli realizujesz, e, coś, czym się możesz podzielić oczywiście, bo, bo może nie wszystko jest teraz na, na dzień dzisiejszy.
Wiesz co, generalnie mój plan w tej chwili, że tak powiem, jest zawieszony w powietrzu i myślę, że go nie zrealizuję już w obecnej sytuacji.
Okej.
Tyle mogę zdradzić, że plan mój był rozwoju mojej jakby marki za granicę na przyszły rok, ale w obecnej sytuacji jest to niemożliwe, myślę, i nie będzie spełnione, no bo y, trzeba byłoby już zacząć działać, y, a średnio można.
Mm.
I myślę, że przyszły rok też nie będzie rokiem na działanie za granicę, coś tak podejrzewam.
Mhm, mhm,
Nawet fizycznie to w tej chwili byłoby trudne, także na razie zawieszam jakby ten projekt, a kolejny projekt chciałem po prostu zrobić ośrodek
mhm. Super, halo, halo.
z tym związany do, do, do tej działalności. Ja cię słyszę cały czas.
Mhm. Dobrze, dobrze, ja teraz też. Mhm.
I wrócę po prostu do tej działalności szkoleniowej, wiesz, i, i myślę, że te, te, te kampy, które z Rafałem Wilkiem robię, będą bardzo potrzebne w najbliższym czasie.
Mhm. Reset Camp, tak jest. <laughs> Super, fajnie. Dobrze, e, Maćku, no to, to co? Życzę w takim razie, e, żeby wszystkie plany się e, spełniały, e, żebyśmy byli mądrzejsi jako ludzie i robili więcej dla siebie. I może to jest właśnie taki czas, w którym e, możemy po- poświęcić więcej uwagi i zajrzeć w siebie i skorzystać z porad e, ludzi, którzy się tym zajmują. No i, i tyle.
No, też tak życzę wszystkim, żeby trochę więcej wglądu w siebie i, i tak naprawdę dostrzeżenia swoich potrzeb i wyjścia z tego pędu, który jest, bo, bo to jest najważniejsze.
Mhm, jasne. <laughs> S- Słyszę w tle masz te.
Tak, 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 już wracają.
Masz fajny dzwonek w telefonie. <laughs>
Tak, już wracają ze spaceru, także, także już nie będzie warunków.
Dobrze, fajnie. Maćku, dziękuję raz jeszcze. Dziękuję raz jeszcze w takim razie, pozdrawiam. No i, e, no i tyle. E, o- Oglądam cię nie, nieustannie e, i mam nadzieję, że, że widzowie e, też będą cię odwiedzać i, i zerkną do ciebie, co się u ciebie dzieje.
Jasne, miło było pogadać, dziękuję bardzo.
Wzajemnie, trzymaj się. To na razie.
Trzymaj się, hej.
Cześć, hej.
Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana lub znasz kogoś, kto zajmuje się pięknem ruchu, to napisz do mnie. Pozdrawiam, Patryk Chmielewski.